Przejdź do wtyczki Rank Math, następnie kliknij Ustawienia główne. Z lewej strony wybierz odnośniki. Podstawa kategorii. Włącz tę wtyczkę, jeżeli chcesz usunąć z adresu U R L archiwów kategorii słowo kategorii. Nie ma to większego wpływu na pozycjonowanie strony, ale dodaje trochę estetyki. Przekieruj załączniki. Ta funkcja może dotyczyć na przykład załączonych grafik na stronie. Przyjmijmy, że taka grafika jako plik ma nazwę grafika jeden. Uruchamiając zakładkę Przekieruj załączniki, sprawisz, że gdy ktoś w wyszukiwarce wpisze link do strony, na przykład webturo kropka com łamane przez post łamane przez grafika jeden, zostanie przekierowany do posta lub do strony, na której ta grafika została dodana. Przekieruj osierocone załączniki. Sytuacja podobna do poprzedniej, z tym, że dotyczy wszystkich grafik, które są dodane do strony jako dodatek. W tym miejscu najlepiej ustawić link do swojej strony głównej. NoFollow dla linków zewnętrznych. Włączając tę funkcję informujesz wtyczkę o tym, aby nie brała pod uwagę wszystkich zewnętrznych linków, które są dodane do strony. Włącz tę zakładkę tylko w przypadku, gdy linki dotyczą programu Twojego afilacyjnego lub są sponsorowane. NoFollow dla łącz plików graficznych. Sytuacja podobna jak w przypadku NoFollow dla linków zewnętrznych, z tym, że tutaj dotyczy to grafik. Otwieraj zewnętrzne linki w nowym oknie karcie. Włączając tę funkcję sprawisz, że każdy, kto kliknie zewnętrzny link na Twojej stronie, otworzy go w nowym oknie. Affiliate Links Prefix. Ta opcja umożliwia informowanie wtyczki o tym, że zamaskowane linki są linkami zewnętrznymi. Bardzo często jest tak, że różne programy i aplikacje zamaskowane linki traktują jako wewnętrzne. Wystarczy w pustym polu wpisać słowo, które związane jest z zamaskowanym linkiem. Gdy wszystkie ustawienia masz już gotowe, kliknij Zapisz zmiany.